Witam wszystkich bardzo serdecznie w dziewiętnastej części Let's Play Tomb Raider. Znajdujemy się aktualnie w nowej lokacji o nazwie Bunkier na ścianie klifu i zmierzamy dalej w kierunku statku Endurance, na który wcześniej udał się Alex. Więc bez większego przedłużania pobiegnijmy. Tutaj zaraz po wyjściu z tego wąskiego tunelu znajduje się geoskrzynka, więc sobie zbierzemy. No i oczywiście obóz. I od razu sobie przeskakujemy tutaj a, na, tą, na ten klif obok i przeskakujemy na rury. Przechodzimy sobie w prawo i tutaj a, zaraz wejdziemy do góry. Tutaj w tej lokacji będzie trochę walki, tak pojawi się kilku przeciwników. Jedna będzie trochę większa, ale nie będzie tutaj nic trudnego, co by nam sprawiło jakąś większą trudność, <laughs> mam nadzieję. Zbiorę sobie tutaj skrzynię z narzędziami i rozpoczniemy nowe wyzwanie, w którym będziemy musieli podpalać takie transparenty. Już we wcześniejszych lokacjach takie coś było, więc to nie jest nic nowego. Poprzedni mieszkańcy, rozpoczęto wyzwanie. I od razu sobie idziemy tutaj dalej. Tak, i tutaj właśnie będzie jedna z tych takich e, troszkę... O kurczę! <laughs> Nie zdążyłam go udusić. No to od początku mamy dużą walkę, bo można było kilku przeciwników zabić po cichu, ale chyba za szybko wyszłam. Dobra. Umrę, może będzie łatwiej. Mam nadzieję, że cofnie nas do momentu, gdzie jeszcze nie znaleźli, chociaż tak, <laughs> cofnęli na szczęście, więc próbujemy raz jeszcze. No niestety tak czasami bywa, że się pojawiają faile i nie idzie po naszej myśli tak jak trzeba, ale już to naprawimy, podbiegniemy i go tutaj zabijemy. Dzięki czemu tutaj możemy sobie zabić a, tych spawaczy,
Oni chcą oświetlić stadion, czy kurwa co?
więc pozbędziemy się mm, kilku przeciwników w cichy i prosty sposób.
Jak myślisz, co się dzieje w pałacu? Na górze ciągle się dymi.
Przebiegnę sobie tutaj od razu i aha, jeszcze tutaj w trawie czeka nas geoskrzynka druga.
Bracie, mówiłem, żebyś był cicho. Skończ z tymi domysłami.
Czekaj, zaklinowało się! Kurwa, co teraz?
Wrzucimy sobie tutaj <laughs> a, ten hak, który podnosili. No i teraz rozpoczynamy właśnie walkę. Aj, skończyła mi się amunicja tutaj w tym karabinie maszynowym, ale poradzimy sobie pistoletami. Sobie tego z góry tutaj.
Dasz radę tam wejść?
Kurde, no. Jednak nie, nie idzie tak łatwo, jak mówiłam na początku. Nie wiem, co się dzieje, ale nie poddaję się. Walczę dalej. Zaraz na pewno sobie poradzę tutaj z nimi. Dobra, gdzie są kolejni? Biegają tutaj. Tu mamy jeszcze te granatniki, które dostaliśmy kiedyś, więc sobie możemy wykorzystać. Dobra, czy to wszyscy? Chyba na razie wszyscy. Potem tam w troszkę późniejszych momentach. No w sumie za niedługo pojawi się reszta przeciwników, ale w tym czasie sobie tutaj, <clears throat> przepraszam bardzo, a, zapalimy kolejny transparent. Tak, drugi z czterech spalonych flag. Hmm, tu sobie jeszcze pozbieram wszelakie jakieś a, części, amunicję, żeby niczego nie pominąć. Ale tutaj już chyba z nich pozbierałam, więc możemy pobiec dalej. I tutaj mamy dokument leżący na biurku, więc <clears throat> oj, coś mi głos się traci w bardzo dostępnym miejscu.
Nasza baza na wybrzeżu została zaatakowana przez nieznanych napastników. Podejrzewamy, że to Amerykanie, którzy próbują sabotować naszą operację.
Tak, naukowiec w poszukiwaniu gwiazdy. Kolejne dokumenty wojenne. Zbieramy sobie amunicję, ale mamy tutaj już full. I tu będą kolejni przeciwnicy. Sobie ich wybuchniemy, <laughs> bo sami chcieli nas wybuchnąć, a, a, a to jednak oni wybuchnęli.
No chodź tu. I tu jeszcze z dołu przyszedł kolejny, ale też już go od razu pokonaliśmy. Pozbieramy sobie więcej amunicji. Jest jej tutaj naprawdę bardzo dużo, więc super, na pewno nam starczy na te walki.
Co się dzieje? Kto strzelał? Kryć się! Mamy intruza!
Tu sobie jeszcze pozbieramy. Tak, druga z trzech części do strzelby zdobyta.
Tam! Jest na drugim piętrze!
Dłużej nie wytrzymam, no to nie wytrzymuj. No tutaj jest właśnie coś dla fanów walki. No ale jak widać nie są to naprawdę trudne walki, chociaż na początku miałam mały fail razy dwa, ale daję radę. <laughs> Chyba. Tak mi się wydaje. No i gdzie ja strzelam? Sama nie wiem. Hmm, czy to już wszyscy tutaj? Tutaj pozbierałam. No to przeskakujemy. Wybuchniemy ich, będzie tak najłatwiej. Czy tam ktoś jeszcze został? W sumie tak sprawdzę. Chyba nie. Ale przeskoczę sobie tutaj, aby pozbierać części. Teraz możemy sobie przeskoczyć na tą platformę. Ale to musimy się tutaj wrócić i przez te drzwi tutaj doskoczymy. I po brzegu się wspinamy.
Tak, jesteśmy coraz bliżej
Alex, w coś ty się wpakował.
um, dostania się do Alexa. Więc bierzemy sobie geoskrzynkę. Pozbieramy części. Mamy tutaj kolejny plakat do zniszczenia. Plakat, flag, transparent. <laughs> Zwał jak zwał. I tutaj jest jeszcze jeden ukryty trochę, ale już e, czwarty, więc ostatni. Super. Wyskakujemy sobie tutaj na dół. Odkryliśmy nowy obóz, widok na Endurance, ale tutaj jak przebiegniemy w głąb, to mamy kolejną znajdźkę.
Data wskazuje na szósty rok ery Meiji, czyli tysiąc osiemset siedemdziesiąty trzeci.
Tak, przebadamy sobie ją z każdej strony.
Jedna strona jest wytarta jakby od ciągłego pocierania.
I tajemnica odkryta tej monety. Więc możemy tutaj przebiec i będzie tutaj za skrzyniami ukryta kolejna geoskrzynka. Już czwarta. A tu przy samym ognisku leży dokument.
Lara ma całkowitą słuszność.
Tak, dokument Alexa za wysokie progi.
Tutaj dzieje się coś cholernie dziwnego.
Co Alex sobie myślał, to miejsce jest bezlitosne i cena przeżycia jest po prostu zbyt wysoka.
Naturalne zjawisko, przez które pogoda totalnie wariuje? Wojskowa baza naukowa, jakaś słoneczna królowa i dziwaczny kult.
I w tym dokumencie właśnie możemy się dowiedzieć, że Alex coś czuje do Lary.
Gdybym nie był mądrzejszy, powiedziałbym, że to wszystko jedna wielka ściema. Może na drzewach są pochowane kamery telewizyjne.
Na pewno mu bardzo zaimponowała. Co widać w ostatnim, ostatniej części tego dokumentu.
Mimo wszystko muszę przyznać, że cholernie się boję. Ciągle żartuję, żeby nie dać tego po sobie poznać.
Więc no, słodko, lubię takie <laughs> historie. Usiądziemy sobie tutaj do obozu i zobaczymy, czy możemy coś gdzieś ulepszyć. Eee, tylko tutaj chyba, tak, chyba potrzeba więcej surowców, żeby cokolwiek ulepszyć, więc... Hmm, tu coś, aha. <laughs> Eee, tu jeszcze jest osłona uchwytu. Magazynek jest łatwiejszy w montażu, co skraca czas przeładowywania, więc możemy to wziąć, bo na pewno skrócony czas przeładowywania się przyda, zwłaszcza że ja mam często takiego pecha, że Lara mi zaczyna przeładowywać w momencie, kiedy no nie, nie powinna tego robić, bo walczę z przeciwnikami, ale no i nie ten, nie ta strzała. Zeskakujemy sobie na dół i zjeżdżamy na skałkę.
Tak, tutaj e, za skałą jest ukryta geoskrzynka, musiałam się upewnić. I jest już to piąta z pięciu, więc zebraliśmy e, pełen zestaw geoskrzynek z tej lokacji. I możemy sobie już tutaj zjechać w dół na statek. Nas będzie czekała taka walka z jednym większym przeciwnikiem, którego samymi strzałami nie załatwimy, a klikaniem Y i tak dalej.
Idźcie załadować transport!
Sobie tu zeskoczę od razu i pierw zeliminujemy, wyeliminujemy tutaj tych przeciwników słabszych. Tak, rozpoczęliśmy walkę.
Co to? Szczurek?
Pokażę ci, co
Unik i teraz strzał w głowę możemy zrobić i znowu unik i strzał w głowę i teraz klikamy Y i tutaj w odpowiednim momencie trzeba klikać, bo inaczej będziemy musieli jeszcze raz strzelić unik, strzelić mu w głowę, podbiec, kliknąć Y, ale poszło tutaj to w miarę szybko i dostajemy nowe ulepszenie do łuku. Tak, wciągarka liny, przez co właśnie będziemy mogli teraz przyciągać do siebie takie większe przeszkody. Przyciągaj ciężkie, owinięte liną przedmioty za pomocą wciągarki. Co za tym idzie, będziemy mogli też się już dostać do wszystkich pomieszczeń, do których nie mogliśmy się dostać, bo Lara miała zbyt słaby łuk, aby wyłamać tam deski. A tutaj widzę, że amunicję mam maksymalną, więc sobie od razu tutaj przyciągniemy. To działa tak samo normalnie jak zrzucamy linę i Lara z automatu tutaj tą wciągarkę dostaje i klikamy tylko X. Znaczy dostaje, wyciąga z automatu tą wciągarkę i klikamy sobie X. I tutaj e, nic więcej nie ma, więc możemy sobie od razu zejść na dół do środka statku.
I z powrotem.
A Lara tutaj z automatu skręci sobie na lewo do jednej z kabin, pokoi.
Jak tu jest scena jak z pierwszej początkowej cutscenki, jak Lara również patrzyła w lustro.
Tyle się wydarzyło.
I tutaj też na ziemi leży dokument, który sobie zbierzemy.
Sądzę, że w pewnym sensie powinnam być wdzięczna Larze za tę pracę.
Jest to siódmy już z siedmiu dokumentów załogi Endurance.
Ona zawsze we mnie wierzyła. Wszyscy na uniwersytecie uważali kręcenie filmów za nonsens, a ja byłam dla nich tylko tą głupawą Amerykanką z kamerą, zawsze sprawiającą kłopoty.
A i to jest akurat dokument o sam przygody z Larą. Oto jedyna przygoda, której żadna z nas nie będzie chciała pamiętać.
Prawda jest jednak taka, że
No jest to dosyć <laughs> bolesna przygoda i przykra, no ale mamy tutaj kolejnych przeciwników do zabicia. No ale tylko tutaj dwóch takich dosyć mocno słabych, więc zjeżdżamy od razu liną na dół i idziemy poszukiwać Alexa. Tutaj do tej wody na szczęście na spokojnie możemy zeskoczyć. E, nic nas nie porazi prądem.
Jesteś tu? Lara! Jestem tutaj! No dalej, dawaj, dawaj!
Tak, znaleźliśmy Alexa, który tutaj dostał jakimiś rurami w nogę i no i nie wygląda to najlepiej.
Alex! Nic ci nie jest? Utknąłem tutaj!
Póki oni sobie rozmawiają, tutaj możemy już sobie przyciągnąć a, ten mechanizm ze sznurem i hakiem.
Drzwi są zablokowane!
Jednakże no tutaj ta rura blok-, blokuje, więc
Kurde, szyna jest zablokowana. Gdybym się jakoś dostała na górę, to może udałoby się to ruszyć.
musimy sobie odpowiednio dopchać ten mechanizm, aby wejść na górę. I kurczę, co ja <laughs> zrobiłam? Nie w ten sposób, co chciałam, zrobiłam. Um, musimy wejść na górę i pozbyć się tej rury. Będzie to się tutaj robiło. Pchniemy sobie teraz tutaj. Następnie sznur możemy, znaczy sznur, ten cały mechanizm możemy dopch-, dopchnąć do nas. I teraz na spokojnie ciężarem ciała, no, popychamy drabinkę i wchodzimy na górę.
Przepraszam, że wciągnąłem cię w ten bałagan. Nie wiem, co sobie myślałem.
W moim własnym jednoosobowym filmie akcji.
Dobra, mam!
No i teraz musimy z powrotem naprowadzić o, to wszystko tak, aby ten hak zaczepił się o te kable na drzwiach.
Alex! Muszę się tam Alex! Zaraz cię stamtąd wyciągnę! Dobrze. Teraz oczyścić przejście.
Więc sobie już popychamy i w piękny sposób zaczepiamy e, hak o kabel, a następnie dopychamy z powrotem do siebie. I drzwi odblokowane.
O, Alex. Masz narzędzia.
Wreszcie ci zaimponowałem.
Wyciągnijmy cię stąd.
A!
O, przepraszam, przepraszam.
A. Wygląda na to, że już nie zatańczę. <laughs>
Co ty robisz? Zabijesz nas!
Ja nie wyjdę stąd żywy, Laro. Zabierz narzędzia.
Nigdzie bez ciebie nie pójdę.
Jak często taki gość jak ja ma szansę zostać bohaterem? Nie ma stąd wyjścia! Pozostali na nas liczą. Idź! Już!
Niestety pożegnaliśmy kolejną postać e, tutaj z załogi, kolejnego przyjaciela Lary. I teraz musimy w szybki sposób tutaj uciec z tego coraz to bardziej rozpadającego się statku. Lara to teraz już naprawdę musi być załamana, że kolejna osoba zginęła.
Pozwolę, by ktokolwiek więcej umarł.
No ale niestety nic nie mogliśmy na to poradzić. I tak, dzięki tej wciągarce liny właśnie możemy przytrzymać X, by szybko wciągnąć linę i w szybki sposób się tutaj po niej przetransportować, zamiast tak powoli się wspinać, tak jak to Lara cały czas, e, robiła. Przeskakujemy sobie tutaj od razu z jednego klifu na drugi. I mamy tutaj, e, przy obozie punkt umiejętności do wydania, więc sobie go wydam. I wydamy tutaj na ostatniego mistrza, e, mistrza strzelby. Pozwala, powalaj wrogu z bliska strzelbą, by otrzymywać dodatkowe punkty doświadczenia. Naciśnij Y, aby wykończyć ogłuszonego wroga strzelbą i otrzymać dodatkowe punkty doświadczenia, więc łowy mamy ulepszone na sto procent, tak samo jak walkę wcześniej ulepszyliśmy na sto procent, więc teraz już tylko zostały nam tutaj te trzy, e, ulepszenia w przetrwaniu, żeby mieć ulepszone już wszystko. Mamy tu jedynie instynkt łowcy, sztukę przetrwania oraz kolekcjonera kości. Tak, teraz możemy sobie tutaj, e, zrzucić ten ciężki obiekt właśnie przy pomocy tej wciągarki liny. Tworząc sobie w ten sposób przejście.
Stare dzienniki.
Miesiące pracy przy wykopaliskach przyniosły nam w końcu nowe informacje na temat układów pokojowych na tej wyspie.
Tak, Lara sama znalazła kolejny dokument, który zalicza nam się oczywiście do naszych znajdziek. Jest to cztery z, czwarty z sześciu dostępnych dokumentów wojennych.
Na naszym wykopalisku przy nabrzeżu odkryliśmy także grobowiec ważnego generała z epoki Kamakura.
No i to jest dokument naukowca, który rozmawia tutaj o tajemnicy wyspy.
To odkrycie było brakującym elementem układanki.
Znaleźliśmy coś na klifach, stary grobowiec, może tam się czegoś dowiemy.
Pozwoli nam w końcu
Oni tutaj sami nie wiedzieli, co się dzieje do końca na tej wys-, wyspie. No ale Lara jest tutaj coraz bliżej odkrycia tej tajemnicy.
Antyczne ruiny w starej bazie. Kontrola burz. Potrzebuję odpowiedzi.
Teraz możemy sobie tutaj wyważyć te drzwi i zebrać pozostałą, mm, pozostałe znajdźki, których tutaj nie mogliśmy zdobyć, ponieważ właśnie tych drzwi tutaj byśmy nie wyważyli wcześniej, ale teraz już bezproblemowo możemy.
Podpalimy sobie pierw tutaj tą skrzynię, aby dostać części do ulepszenia. I teraz podbiegamy tutaj, aby e, zdobyć relikt
To jest tempo Tsuho.
w postaci antycznej monety.
Trudno odczytać datę, ale w połowie dziewiętnastego wieku w Japonii powstawały ich tysiące.
Brązowa moneta sto mon. Tak, e, i teraz tutaj możemy się cofnąć całkowicie na sam początek, gdzie zaczynaliśmy. Czyli ponownie tutaj przechodzimy tym wąskim korytarzem, a następnie wyważamy kolejne miejsce, gdzie leży sobie i grzecznie czeka na nas kolejny relikt. Już trzeci i ostatni z tego miejsca w postaci kolejnej antycznej monety.
Portugalczycy bili je w szesnastym wieku dla swojej kolonii w Malakce w dzisiejszej Malezji. Musi pochodzić z wraku jednego.
Tylko że tutaj jeszcze nie wszystko, bo za skałami ukryła się mapa skarbów. Tak, i mamy już w stu procentach ukończony bunkier na ścianie klifu, a naszym następnym zadaniem z misji Zaginiony, dowiedz co się stało z Aleksem, będzie wró-, powrót do obozu rozbitków na plaży. Więc tutaj sobie przeskoczymy na ścianę obok, czy ścianę obok, na klif obok. Oczywiście tutaj przy pomocy tego naszego nowego narzędzia i znajdujemy się w miejscu, gdzie rozpoczęliśmy przygodę z a, tą lokacją, a teraz ją tutaj zakończymy i zakończymy również tę część. A pobiegniemy do reszty załogi w następnej, więc mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek. Do zobaczenia w następnym i pa pa!